Jaka jest normalna wielkość penisa? Jak prawidłowo zmierzyć długość i obwód? Urolog wyjaśnia, czy wiesz, co wielu mężczyzn potajemnie wyszukuje w Google w nocy, ale prawie nikt nie mówi o tym głośno. Czy mój penis ma normalną wielkość? To pytanie zadają sobie nie tylko nastolatkowie, ale także wielu mężczyzn po czterdziestu, pięćdziesiąt lub sześćdziesiąt roku życia. I wiesz co? To zupełnie normalne. Ponieważ temat wielkości penisa budzi więcej niepewności, mitów i dezinformacji niż prawie każdy inny temat związany ze zdrowiem mężczyzn. Między filmami porno, przesadzonymi informacjami w internecie i błędnymi metodami pomiaru trudno jest zachować orientację. Dzisiaj wyjaśnimy wszystko rzeczowo, w oparciu o wiedzę medyczną i bez żenujących podtekstów. Prawda jest taka, że większość mężczyzn, którzy się tym martwią, mieści się w całkowicie normalnym zakresie. I jeszcze jedna zaskakująca informacja. Tylko około pięć do dziesięciu procent kobiet twierdzi, że rozmiar penisa jest dla nich szczególnie ważny. Więc najpierw weź głęboki oddech. Dzisiaj pokażę Ci, jak prawidłowo mierzyć długość i obwód, co jest medycznie uznawane za normalne i dlaczego Twoje postrzeganie często nie odpowiada rzeczywistości. Bo nie chodzi tylko o centymetry. Chodzi o samoocenę, pewność siebie i odwagę, by spojrzeć na siebie szczerze. W następnej części zaczniemy od praktycznych kwestii, jak prawidłowo mierzyć, nie oszukując samego siebie. Zacznijmy od długości, tak jak mierzą ją lekarze w ramach badań. Potrzebujesz linijki lub taśmy mierniczej, trochę spokoju i gotowość do szczerości wobec siebie, jak prawidłowo zmierzyć. Stań prosto, przyciśnij linijkę lekko do kości łonowej, nie kładź jej na skórze z przodu, ale aż do kości. Następnie zmierz odległość do czubka żołędzia. Możesz to zrobić w stanie erekcji lub w stanie spoczynku. Obie wartości są istotne z medycznego punktu widzenia. Wielu mężczyzn popełnia błąd, mierząc od skóry lub ukośnie z boku. Daje to fałszywe wyniki, często zawyżone. Również mierzenie w pozycji siedzącej lub z pochylonym do przodu ciałem zafałszowuje wynik. I jeszcze jedna wskazówka. Wykonaj pomiar kilka razy, o różnych porach dnia. Temperatura, stres, zmęczenie – wszystko to wpływa na twoje ciało. W następnej części zajmiemy się drugą, często pomijaną wartością, obwodem, czyli grubością penisa. Również w tym przypadku istnieje jasna metoda medyczna, którą zaraz poznasz.
Przejdźmy do obwodu lub, mówiąc medycznie, do obwodu. Wielu mężczyzn nie docenia znaczenia tej wartości. Badania pokazują bowiem, że dla wielu kobiet grubość ma często większe znaczenie dla doznań niż długość. Jak prawidłowo zmierzyć obwód? Weź miękką taśmę mierniczą lub sznurek, owiń go wokół środkowej części penisa, nie na samym początku, nie z przodu, ale w środku odczytaj wartość lub zaznacz sznurek, a następnie zmierz go linijką. Również w tym przypadku obowiązuje zasada: obwód można mierzyć w stanie spoczynku i erekcji. Badania medyczne odnoszą się zazwyczaj do obwodu w stanie erekcji, ponieważ lepiej odzwierciedla on stan seksualny. Wielu mężczyzn popełnia błąd, mierząc obwód zbyt daleko z przodu lub z tyłu lub zbyt mocno, co zniekształca wynik. Jakie są zatem średnie wartości? Podam je w następnej części wraz z wynikami światowego badania przeprowadzonego na ponad piętnaście tysięcy mężczyzn. I uwierz mi, te liczby prawdopodobnie Cię uspokoją. A teraz przejdźmy do twardych faktów w dosłownym tego słowa znaczeniu. W obszernej metaanalizie opublikowanej w British Journal of Urology przeanalizowano dane dotyczące prawie piętnastu tysięcy mężczyzn z całego świata. A teraz przejdźmy do twardych faktów w dosłownym tego słowa znaczeniu. W obszernej metaanalizie opublikowanej w British Journal of Urology przeanalizowano dane dotyczące prawie piętnastu tysięcy mężczyzn z całego świata. Oto średnie wartości dla penisa w stanie erekcji. Długość około trzynaście i dwie dziesiąte centymetra, czyli około pięć i dwie dziesiąte cala, obwód około jedenaście i pięć dziesiątych centymetra, czyli około cztery i pięć dziesiątych cala. Zakres wartości normalnych jest jednak szerszy. Długość od dziesięciu do szesnastu centymetrów, obwód od dziesięciu do trzynastu centymetrów. Mikropenis jest diagnozowany medycznie dopiero wtedy, gdy długość w stanie erekcji wynosi poniżej siedem i pięć dziesiątych centymetrów. Tak zwany makropenis ma ponad dwadzieścia cztery centymetry i występuje niezwykle rzadko. Co to oznacza dla Ciebie? Jeśli masz długość między dziesięcioma a szesnastoma centymetrów z medycznego punktu widzenia jesteś całkowicie normalny. I jeszcze raz dla przypomnienia, dziewięćdziesiąt pięć procent mężczyzn, którzy się tym martwią, nie należy do wyjątków, są całkowicie przeciętni. W ostatniej części przyjrzymy się, dlaczego te obawy są mimo wszystko tak silne i jaka historyczna prawda może dać Ci zupełnie nowe spojrzenie na tę kwestię. Na koniec chciałbym opowiedzieć Ci krótką anegdotę historyczną, która może całkowicie zmienić Twoje spojrzenie na ten temat. W starożytnej sztuce greckiej tak naprawdę małe penisy były oznaką mądrości, powściągliwości i wewnętrznej siły.
Prawie wszystkie posągi wielkich filozofów, myślicieli i bogów przedstawiają małe, miękkie genitalia. Dlaczego? Ponieważ proporcje ciała nie miały tam nic wspólnego z męskością, chodziło raczej o charakter, dyscyplinę i odwagę. Dopiero dzięki nowoczesnym mediom, a zwłaszcza pornografii, rozpowszechnił się całkowicie zniekształcony ideał. Ogromne proporcje, ekstremalne obrazy, nierealne porównania. A wszystko to wpływa na twój obraz siebie bez względu na to, czy masz dwadzieścia czy siedemdziesiąt lat. Ale ostatecznie nie liczy się liczba na linijce. Liczy się to, jak traktujesz siebie, jak dbasz o swoje ciało i jak nawiązujesz kontakt z innymi ludźmi. Bliskość, zaufanie i prawdziwa przyjemność nie wynikają bowiem z centymetrów, ale z głowy, serca i chwili. Jeśli podobał Ci się ten film, zapisz się do kanału i napisz w komentarzach, co od dzisiaj będziesz robić inaczej.